Rozdział drugi. Jak krytykując nie zostać znienawidzonym. Kiedyś Charles Schwab przechodził przez jedną ze stalowni i zauważył kilku pracowników palących papierosy. Tuż nad ich głową widniał napis: palenie zabronione. Czy Schwab wskazał na napis i krzyknął: nie umiecie czytać? Nie, na pewno nie Schwab. Podszedł do mężczyzn, wręczył każdemu po papierosie i powiedział: będę bardzo wdzięczny, chłopcy, jeśli te papierosy wypalicie na zewnątrz. Wiedzieli dobrze, że Schwab zauważył, iż złamali przepisy. I podziwiali go, ponieważ nie wspomniał o tym ani słowem. Dał im mały prezent i sprawił, że poczuli się ważni. I jak tu nie kochać takiego człowieka? John Wanamaker stosował tę samą technikę. Miał zwyczaj codziennego obchodzenia swojego wielkiego sklepu w Filadelfii. Kiedyś zauważył klientkę czekającą przy ladzie. Nikt nie zwracał na nią uwagi. Sprzedawcy stali razem w gromadzie, zagadani i roześmiani. Wanamaker nie powiedział ani słowa. Wsunął się za ladę, sam obsłużył klientkę i polecił sprzedawcom zapakować zakupiony przez nią towar. Polityków często oskarża się o to, że są niedostępni dla swoich wyborców. Często jest to wina ich nadopiekuńczych współpracowników, którzy nie chcą przeciążać szefów nadmiarem odwiedzających. Carl Langford, który od wielu lat jest burmistrzem Orlando na Florydzie, siedziby Walt Disney World, często napominał personel, aby pozwalał ludziom go odwiedzać. Podkreślał, że prowadzi politykę otwartych drzwi, a mimo to przychodzący do niego mieszkańcy często byli zatrzymywani przez sekretarki i urzędników. Wreszcie burmistrz znalazł rozwiązanie. Kazał usunąć drzwi w swoim gabinecie. Pracownicy zrozumieli dobrze, co chce im przez to powiedzieć. Od dnia symbolicznego usunięcia drzwi prowadził naprawdę otwartą politykę. Zamiana pewnego trzyliterowego słowa może oznaczać sukces, gdy nie chcesz obrazić i zniechęcić ludzi, usiłując ich zmienić. Wielu ludzi zaczyna krytykę od szczerej pochwały, po której następuje słowo ale i krytyka. Na przykład usiłując zmienić stosunek dzieci do nauki, możemy powiedzieć: jesteśmy z ciebie dumni, Johnny. W tym semestrze twoje oceny są lepsze, ale gdybyś popracował nad algebrą, miałbyś lepsze wyniki. W tym przypadku Johnny mógł czuć się zachęcany do pracy aż do momentu, w którym usłyszał słowo ale. Wtedy miał prawo zwątpić w szczerość pochwały. Dla niego pochwała była po prostu wprowadzeniem do krytycznej uwagi o porażce z algebry. W ten sposób podważamy naszą wiarygodność i prawdopodobnie nie osiągniemy zamierzonego celu. Można temu zapobiec, zamieniając ale na i. Jesteśmy z ciebie naprawdę dumni, Johnny. W tym semestrze twoje oceny są lepsze i jeśli popracujesz w przyszłym semestrze, twoje stopnie z algebry będą tak dobre jak wszystkie inne.
Teraz Johnny przyjmie pochwałę, ponieważ nie nastąpi po niej żadna uwaga o niepowodzeniu. Pośrednio zwracamy uwagę na to, co chcemy zmienić i mamy szansę, że spróbuje spełnić nasze oczekiwania. Pośrednie zwracanie uwagi na czyjeś błędy potrafi zdziałać cuda w kontaktach z ludźmi wrażliwymi, którzy bardzo źle znoszą bezpośrednią krytykę. Marge Jacob z Woonsocket na Rhode Island opowiedziała kiedyś na zajęciach, jak udało się jej przekonać niechlujnych robotników budowlanych, którzy stawiali dobudówkę do jej domu, żeby sprzątali po sobie. Po kilku dniach ich pracy pani Jacob wróciła do domu i zastała podwórko zaśmiecone ścinkami drewna. Nie chciała kłócić się z robotnikami, ponieważ wykonali wspaniałą robotę. Tak więc, zanim wyszli, zebrała przy pomocy dzieci walające się kawałki desek i ułożyła stosik w jednym rogu. Następnego ranka powiedziała do majstra: jestem naprawdę zadowolona ze stanu, w jakim panowie zostawiacie podwórko. Jest czyste i nie razi sąsiadów. Od tego dnia robotnicy codziennie po pracy zbierali wszystkie odpadki i składali je w jednym miejscu. Zostawiali trawnik czysty mimo całego dnia pracy. Jednym z głównych źródeł nieporozumień między rezerwistami i żołnierzami służby czynnej jest fryzura. Rezerwiści uważają się za cywili, którymi są przez większość czasu i nie chcą krótko ścinać włosów. Starszy sierżant rezerwy Harley Kaiser z pięćset czterdzieści dwa Hussar School postanowił rozwiązać ten problem, pracując z grupą podoficerów. Ponieważ był sierżantem starej daty, można by się spodziewać, że stanie przed frontem rezerwistów i zacznie na nich wrzeszczeć. Wybrał jednak powiedzenie im tego nie wprost. Panowie, jesteście dowódcami i najskuteczniej będziecie działać, kiedy sami dacie przykład, zaczął. Wiecie, co regulaminy wojskowe mówią na temat fryzury. Ja obetnę włosy dzisiaj, chociaż są o wiele krótsze niż włosy niektórych z was. Przyjrzyjcie się sobie w lusterkach. Jeśli dojdziecie do wniosku, że moglibyście obciąć włosy, dostaniecie dzisiaj czas wolny na wizytę u fryzjera. Rezultat był do przewidzenia. Kilkunastu żołnierzy naprawdę spojrzało w lustra, poszło tego popołudnia do fryzjera i zafundowało sobie regulaminowe fryzury. Sierżant Kaiser powiedział potem, że już następnego ranka można było stwierdzić, który z nich będzie dobrym dowódcą. ósmego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku zmarł znany krasnomówca Henry Ward Beecher. Kolejnej niedzieli Lymana Abbotta poproszono, by zajął miejsce na mównicy zwolnione przez Beechera.
Chcąc wypaść jak najlepiej, Abbott pisał, przepisywał i wygładzał swoje kazanie ze starannością godną Flauberta. Potem przeczytał je żonie. Było kiepskie, jak większość przemówień czytanych z kartki. Gdyby nie znała życia, żona mogłaby wtedy powiedzieć: Lyman, to jest okropne. Nie możesz tego wygłosić. Uśpisz wszystkich słuchaczy. To brzmi jak hasło z encyklopedii. Stać cię na coś lepszego po latach przemawiania do ludzi. Dlaczego na Boga nie powiesz czegoś jak człowiek? Dlaczego nie jesteś naturalny? Jeśli to odczytasz, okryjesz się hańbą. Mogłaby to powiedzieć. I możesz się domyślić, co stałoby się, gdyby naprawdę to powiedziała. Ona też dobrze to wiedziała. Powiedziała więc tylko, że tekst ten byłby wspaniałym artykułem dla North American Review. Innymi słowy, pochwaliła go i pośrednio zasugerowała, że nie nadaje się na przemówienie. Lyman Abbott zrozumiał, o co chodzi. Porwał tak starannie przygotowany tekst i wygłosił kazanie, nie mając przed sobą nawet notatek. To najbardziej skuteczny sposób korygowania błędów innych ludzi. Zasada druga. Wytykaj innym błędy tylko pośrednio.